Obiad na niedzielę. Chodź ze mną na zakupy. Najpierw do Portugala, a później do Polaka. Szynka, jogurt, dynia. U Polaka kup ziemniaki, marchewkę, cebulę. Dwa dania dla sześciu. Z tego szynkę pokrój w drobną kostkę. Niedużą część szynki do gara zalej wodą, ugotuj do miękkości. Resztę przesmaż. Cebulę obierz i pokrój. Dorzuć do szynki, podsmaż, zalej wodą, ugotuj. Dynię obierz i wydrąż nasiona. Obraną dynię pokrój w grubszą kostkę. Pokrojoną podziel na dwie części. Marchewkę pokrój. Dorzuć do miski z dynią. Ziemniory umyj. Pokrój na ćwiartki. Podziel na dwie części. Tak szybko chciałabym Ci przypomnieć o moim kodzie rabatowym marchewa50, który możesz wykorzystać na noclegowo, a więcej informacji znajdziesz w opisie filmiku. Szynka w garze ugotowana, więc dorzuć do niej warzywa, pogotuj do miękkości, przypraw tak jak lubisz. Warzywa z miski dorzuć na patelnię. Przepyszna zupa krem z dyni udekorowana natką pietruszki z działki i jogurtem. Potrawka wieprzowa z warzywami udekorowana szczypiorkiem z działki. Tutaj masz koszt. Zrobisz taki obiad?